Jak ja zaczynałem, no ja sprzedawałem trzy cztery laptopy, wiesz, z kanapy z domu dosłownie, tak?
Mhm.
No i byłem ciekaw, jak wygląda taka firma, do jakiej aspirowałem, jak, jak to wszystko działa, jak to kiedyś może funkcjonować. No ja jestem na tyle szczęśliwy, że mi się udało i teraz już wiem. No rzadko można kupić samochód, który udoskonalany jest w trakcie jego posiadania. No to też żadna marka tego w sumie nie, nie dostarcza. Mam auto na czteroletniej gwarancji i ani jednego obowiązkowego przeglądu.
Cześć, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj znajdujemy się w Poznaniu. Za mną widzicie dwa samochody. Jednego powinniście kojarzyć z e, lipcowych materiałów filmowych. Przerabiliśmy tego Mustanga dla Mateusza z firmy Zar-Kom. E, przyjechaliśmy do Poznania, żeby rozwikłać jedną zagadkę. Mateusz, słuchajcie, zamienił swojego Daily Cara, widlastą V osiem na elektryczną Teslę. Um, co jest, e, no, bardzo ciekawe. Dobra, samochody są na zewnątrz, wejdziemy teraz do firmy i znajdziemy Mateusza. O! Cześć Mateusz!
Cześć!
Cześć, miło cię zobaczyć. Słuchaj, przyjechaliśmy taki kawał drogi, żeby zadać ci jedno ważne pytanie.
Witam cię. Tak, jakie?
Dlaczego przesiadłeś się z benzynowego silnika na elektryka?
Rząd polski i podatki mnie zmusiły.
<laughs>
Nie, tak z ciekawości, bo mam możliwość, jestem na tyle szczęśliwy, że, a, że mogę to sprawdzić, spróbować i stwierdziłem, że przetestuję i zobaczę, czy, czy się to opłaca, czy ma to sens, czy nie.
A, słuchaj Mateusz, w firmie u ciebie jestem pierwszy raz, odbieram dzisiaj Mustanga. E, powiedz, czym dokładnie ty się zajmujesz?
E, no, nasza firma, ja zajmuję się sprzedażą sprzętu poleasingowego, komputerowego, głównie laptopy, komputery, monitory. A sprzęt, który jest używany, ale ma jeszcze swoją wartość. Jak ja zaczynałem, no ja sprzedawałem trzy cztery laptopy, wiesz, z kanapy z domu dosłownie, tak?
Mhm.
No i byłem ciekaw, jak wygląda taka firma, do jakiej aspirowałem, jak, jak to wszystko działa, jak to kiedyś może funkcjonować. No ja jestem na tyle szczęśliwy, że mi się udało i teraz już wiem. No, jak już wiesz, lubię szybkie samochody, a przynajmniej no, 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 no szybsze niż przeciętne. No i znalazłem taką opcję elektryka, który okazał się szybszy niż przeciętny benzyniak. I stwierdziłem, że jeżeli można za normalne pieniądze, jeszcze relatywnie normalne pieniądze go kupić, a dodatkowo mogę odliczyć troszeczkę więcej pieniążków e, od, od dochodu i wrzucić w koszty większą wartość, to decyzja padła na taki, a nie inny model w wersji performance i, no i zobaczymy. No na razie używam go tydzień, więc za dużo powiedzieć nie mogę, ale mam nadzieję, że, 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 no, że będę tak zadowolony z użytkowania jak do tej pory.
Słuchaj, zobaczymy się za jakiś czas, pewnie miesiąc, i zrobimy taki porządny test drogowy.
Tak jest.
Przetestujemy wszystkie systemy, zobaczymy e, tą autonomikę, zobaczymy jak to działa z praktycznego punktu widzenia.
Tak jest. To jest ciekawe, także polecam.
Um, przetestujemy przyspieszenie, może porównamy przyspieszenie Mustanga z Teslą, to by było fajne.
O, dobry pomysł, tak.
Um, jeżeli będzie Mustang jeszcze tutaj dostępny. Tesla przyjedzie i tak do nas e, na małą modyfikację.
Tak jest.
Um, wszystkiego też się dowiecie w przyszłości, um, bo to będzie dosyć ciekawy, na pewno ciekawy materiał.
Zgadza się.
Słuchajcie, zanim przejdziemy do aut, oprowadzę was jeszcze może po firmie, bo sam jestem ciekaw, jak to wszystko wygląda, jak te laptopy tutaj są, jak te laptopy tutaj są pakowane, przechowywane, magazynowane. Jest tutaj też punkt serwisowy. E, sam poszukuję jakiegoś dobrego laptopa do obróbki filmów, może tutaj chłopaki mi pomogą. Nie wiem, czy tak sam się mogę poruszać po magazynie. Ale fajnie będzie zobaczyć paletę, na której jest na przykład sześćset laptopów. No to jesteśmy teraz na a, magazynie, tym głównym magazynie, tak?
To jest, to jest główny magazyn firmy.
Główny magazyn. Mamy tutaj różne sprzęty poleasingowe, które trafiają na sprzedaż. Okay.
Sprawdzane laptopy na przykład, nie?
Czyli to są laptopy, które najpierw są sprawdzane przed sprzedażą, tak?
Tak, a sprawdzamy, czyścimy układy chłodzenia, no a potem jadą do klientów.
Mhm.
Instalujemy, no i jadą do klientów, nie?
Dobra, to co? Dziękuję za krótkie e, przedstawienie tutaj, jak działa firma i czym się zajmuje. Przejdziemy co? Może na dwór, zobaczymy jeszcze auta.
Przejdźmy na dwór. Ja tylko ubiorę coś na siebie, bo zimno.
Um, dobra.
Jeśli chodzi o prezentację, to jest, la, jest to Tesla Model trzy, ale w wersji Performance, czyli tej ciut szybszej. Yy, to wiele specyfikacji w zasadzie, no można powiedzieć, w pierwszych latach produkcji to auto miało czterysta pięćdziesiąt koni, tak przynajmniej twierdzi producent, ale po ostatnim update'cie softu ma pięć procent więcej, co daje troszeczkę ponad czterysta siedemdziesiąt. Nie wiem jaki moment obrotowy, bo szczerze mówiąc nie pamiętam, na pewno gdzieś idzie to znaleźć. Zasięg jest to czterysta dziewięćdziesiąt kilometrów i to jest raczej na papierze, no trzeba by było naprawdę się starać, żeby taki osiągnąć, ale te czterysta jest, jest realne po mieście. O dziwne, to jest różnica między samochodem spalinowym a samochodem elektrycznym. W trasie to auto zużywa więcej energii, czyli ma krótszy zasięg niż w mieście. W mieście dochodzi ta regeneracja energii z hamowania, czyli z, no, odzyskiwanie energii podczas hamowania. I w mieście ma ten zasięg większy o jakieś tam dwadzieścia procent niż na trasie. Także na trasie raczej trzysta kilometrów trzeba liczyć. No i też pamiętamy, że nigdy nie użytkujemy auta elektrycznego od stu do zera, no bo jak tam pokaże zero, no to już jest problem raczej. Także no staramy się używać w zasięgu od osiemdziesięciu do piętnastu procent. Tak przynajmniej mi powiedziano, nie jestem ekspertem. Ja staram się użytkować od siedemdziesięciu pięciu do dwudziestu.
A trasę to na razie miałem jedną, więc, więc za dużo nie mogę powiedzieć, nie?
Słuchajcie, na szybko sobie jeszcze zobaczymy wnętrze. Teraz zaczyna padać, pogoda nie jest e, za ciekawa. Widzicie wnętrze, tutaj Mateusz wybrał białą opcję. E, białe wnętrze i tutaj coś jeszcze? Nie, tylko, tylko białe lub czarne.
Nic więcej, możesz wybrać białe lub czarne, na chwilę obecną.
Na chwilę. I, a, i czarny ma, y, mówiłeś, drewniany tutaj wykończenie na desce.
Czarny ma drewnianą listwę ozdobną.
Tutaj jest taka w kolorze, no biała.
Tak jest.
<laughs> Wejdziemy sobie może do środka.
Zobacz, że to nie ma nigdzie przycisku. To masz dwa przyciski na kierownicy i nawet schowek otwiera się z tego cholerstwa. Nie ma przycisku, fizycznie nie otworzysz schowka, także musisz kliknąć w samochód i glovebox, nie?
No, samochód. Ha.
Inaczej go nie otworzysz. Także to jest taka, wiesz, że nigdzie, że masz dwa przyciski na, na kierownicy i to jest wszystko. No, no wiadomo, no masz kierunkowskaz i, i ten, ale nic innego nie masz, nie?
Mhm.
Wszystko jest, jest sterowane z ekranu.
Autopilot. Kurde, sporo rzeczy. Aha, to jakieś aktualizacje. A na przykład jak masz ten pakiet rozrywki, multimedia, nie? Aha, no to tutaj pewnie multimedia, co?
Mhm, no to wejdę, pokażę ci.
Multimedia, nie, tutaj tylko piosenki.
Yy, nie, bo to teraz tak.
Samochód.
Yy, tu jest... Zaczynamy od, od samochodu.
Quick control. No.
Możesz otwierać bagażniki i port ładowania.
Mhm.
Ustawiasz sobie yy, lusterka, yy, ustawiasz sobie, yy, ustawiasz sobie pozycję kierownicy.
Lusterka. Może...
Opcję taką na przykład jak jasność, jasność ekranu i tak dalej. Jeżeli chodzi dalej, bym przeszedł, no bo reszta to są no, oświetlenie, ustawiasz sobie yy, no, światło do jazdy dziennej. Ja mam wszystko w auto i uruchamia mi automatycznie długie światła, jak jestem na trasie i automatycznie je rozłącza. Widziałem też, że mogło mi się wydawać, ale wydaje mi się, że na trasie rozłączył mi lewe światło długie, żeby nie razić kierowcy, który jechał z naprzeciwka, a prawe dalej świeciło, ale mogło mi się wydawać, tego jeszcze nie wiem. Yy, tutaj masz oświetlenie wewnątrz, to takie nastrojowe, czy jak to nazwać. Ja większość mam na auto, wszystko mam powłączane. Yy, autopilot, tutaj są dość ciekawe, yy, dość ciekawe opcje. Autosterowanie, czyli auto faktycznie steruje samo, trzyma się pasa ruchu, nawet potrafi ten pas zmienić, na trasie wyprzedzić, znaczy na trasie, na drodze dwupasmowej szybkiego ruchu potrafi wyprzedzić tira. Tutaj jest ta opcja nawigacji na autopilocie. Ja na razie przetestowałem to w ten sposób, że na autostradzie faktycznie zjeżdża tam, gdzie powinien, bierze ten zjazd, wjeżdża sam na ślimaka, no ale już jak podjechał pod rondo, no już troszeczkę moje nerwy już, już puściły, już musiałem chwycić kierownicę. No ale mam zamiar to przetestować dalej. No i w zasadzie reszta to są już opcje, możesz w nawigacji włączyć Trip Planner, on sprawdza, gdzie są ładowarki, jak masz jechać, żeby naładować i dojechać.
Ten online routing to jest, on na żywo sprawdza, czy był jakiś wypadek, czy, czy gdzieś zmienić trasę, czy jak jest jakieś utrudnienie w ruchu i tak dalej. Nie przetestowane, więc tylko to, co, co, co przeczytałem, mogę przekazać. Mm, muzyka, no to wszelakie, wszelakie źródła od radia klasycznego po to, co mamy w, w telefonie i możemy sobie z telefonu puścić. Fajną opcją jest karaoke.
O, może sobie śpiewać podczas jazdy, to jest fajne.
I ma wgrane, ma wgrane parę utworów.
<laughs>
Nie wiem, czy można dokupić więcej, czy nie, jeszcze nie sprawdzałem, ale fajne jest też, jak jesteś w trakcie jazdy, nie na postoju, obecnie jesteśmy w trybie postojowym, to jest napisane, że karaoke jest dla wszystkich, e, czyli muzyka, ale kierowca, no nie dla kierowcy, jak gdyby, że i mało tego, jak uruchamiasz karaoke podczas jazdy, to musisz kliknąć, potwierdzić, że jesteś pasażerem i to włączasz.
Mhm.
Że nie kierowca, tylko pasażer się tym bawi, nie?
Fajne.
E, także to jest e, ciekawe. No jest oczywiście Spotify, auto jest permanentnie podłączone do internetu. E, także, także jak mamy konto Spotify, no to mamy, to mamy swoją muzykę wszędzie i zawsze. No i radio TuneIn, czyli radio internetowe, nie? E, teraz tu mamy rozrywkę. Mamy Netflix, jak sobie siedzimy na, na stacji ładowania i nam się dłuży, to możemy sobie obejrzeć serial.
No to jest bomba po prostu, to jest coś, co, co by mnie sprzedało tutaj, nie?
Mamy... Tak jest, mamy i całkiem niezły jest system audio, nie, nie wiem jakiej firmy jest, czy jest jakiś tam autoryzowany, czy nie, ale o, nie wczytuje się YouTube, jak widzisz teraz.
<laughs> O.
Yy, mamy YouTube, także możemy sobie i wasz kanał nasz ulubiony obejrzeć.
Możemy wejść, no. Tak. Możemy sobie oglądać przebudowę Mustanga. <laughs> Dobra, wyłączymy to, weź. <laughs> To jest super po prostu, no.
I teraz pamiętam, że miałem problem z wyjściem ostatnio, jak siedziałem w garażu, nie mogłem wyjść z YouTube'a i aha, już wiem dlaczego, bo ja mam jeszcze naklejkę i tak, jest X za naklejką.
Bo naklejka jest. A jest X-ik, tak? A.
Naklejkę mam, bo jestem paranoikiem i nie chcę porysować, zanim oblepię ekran, a nie mam jeszcze tej folii do oblepiania ekranu i wiem, że znając mojego pecha porysuję to i potem przez cztery lata będę patrzył na tą rysę, także tak, mam naklejkę, ale oderwę ją bez przesady. <laughs> Nie jestem aż takim mm, pedantem. Yy, wracając do tych, co jest jeszcze fajne, to chciałem te gry pokazać. Na pewno każdy już jest arcade. I naprawdę tych gier jest sporo. I pojawia się coraz więcej. Ja na przykład to Stardew Valley znam, ale normalnie z komputera, także no jest to ciekawe. Yy, To jest fajne, jeśli chodzi o taki mm, aspekt yy, takiego, no może taki nawet as-, aspekt wow, no bo nikt się tego nie spodziewa, a prowadzisz kierownicą i z tego co wiem pedałami również. <laughs> Także jeździsz.
Masakra! <laughs> To jest mega dobre. Eee, chill.
Nie wiem, na razie grałem o trzeciej w nocy z Wiktorem na stacji ładowania, więc pojechałem na su-, Supercharger e, do Niemiec, tam dwadzieścia kilometrów w głąb Niemiec.
Dobra. Co ty mówisz?
Znaczy się wracając dostałem fotkę na remoncie, bo, bo czemu, <laughs> czemu by nie, remont autostrady tam do sześćdziesięciu ograniczenia. No my przejęci, ja jechałem osiemdziesiąt pięć na godzinę, ale, no ale jednak, nie, no jest to tam dwadzieścia pięć więcej. I, i dostałem fotkę, także czekam, aż przyjdzie ten mandat, pozdrowienia z Niemiec.
Pierwsza, pierwsza przejażdżka. Od razu mandat.
Tam pięć kilometrów, no nie, no więcej, no dwadzieścia do, do tego Superchargera, tam dwadzieścia minut, czy tam pół godziny, no i, i wracając pięć kilometrów od tego, no czyli pierwsze trzydzieści kilometrów już dostałem zdjęcie. I mówię, no wcale nie szalałem. W sumie to nie jest ci to w domu potrzebne, no bo no jak często w domu potrzebne, to nie jest, wiesz, te, w domu punkt ładowania nie wygląda tak jak Supercharger na trasie, nie zależy ci, żeby to się w pół godziny naładowało o dwieście kilometrów zasięgu, po prostu wracasz do domu, podłączasz tak jak telefon idąc spać i, no i rano jest naładowany, a czy to się naładuje w dwie godziny czy w cztery, to w zasadzie nie ma dla ciebie różnicy. Natomiast w trasę, no ja na razie miałem jedną trasę, jak go odebrałem, to była moja pierwsza styczność z autem elektrycznym jakimkolwiek, a co dopiero z, z Teslą. Więc to też nie byłem, no może trochę więcej nerwów niż, niż to było potrzebne, natomiast no nie byłem pewien, gdzie to naładować. Ja, wiadomo, że to, to nie jest tak, że, że skończy się prąd i mogę sobie wziąć kanister i iść gdzieś dotankować parę amperów, no, no, no nie, no po prostu no jest to jednak większy problem. Nie? Ale okazało się jednak, że to były niepotrzebne nerwy, bo jednak no, no, jedna ładowarka na trasie była, no ale była. Nie? Mam auto na czteroletniej gwarancji i ani jednego obowiązkowego przeglądu. Nie muszę tym autem podjechać nigdzie do momentu, aż się faktycznie nie zepsuje. I w przypadku tego, no jakby się nie daj Boże coś stało, no to w większości ma, ma ten, ten swoją jakąś tam, no nie wiem, no na bazie czujników napisze ci, że no udaj się na serwis, bo coś jest nie tak, nie?
Mhm.
Także, no, no, no mówię, cztery lata nie robisz nic. Jeżeli nie przejedziesz jakiejś tam zatrważającej ilości kilometrów, to też nawet nie wymieniasz klocków, bo ja praktycznie nie używam pedału hamulca, bo wszystko jest na tym regenerowanym hamowaniu.
Hamulca.
Eee, no, w zasadzie z tego co czytałem, to w tym aucie wymienia się wycieraczki i dolewa płynu hamulcowego. Gdzieś tutaj w tunelu jest yy, filtr yy, no, pyłowy kabinowy i to jest wszystko.
Kabinowy?
Nic innego w samochodzie nie robisz. Możesz wymienić opony, wycieraczki i dolać płynu do spryskiwaczy. W zasadzie tyle. Ukrywam, troszeczkę do mnie no, przemawia. No.
Auto bezobsługowe, wystarczy nie zapomnieć, żeby podłączyć jak telefon na noc do ładowania. No jednak to osiągi jednak no, no, no ma w linii prostej faktycznie, no i o.
O kurczę.
No właśnie.
<laughs>
Także nic, zero redukcji, zero niczego i z samochodu, który jedzie dwadzieścia na godzinę po, po bocznej drodze nagle no, wbija w siedzenia. I bezdźwięcznie, no. Także to jest akurat fajne.
No to jest na pewno fajne.
I to z, z każdej prędkości, naprawdę z każdej prędkości, tam ze stu na godzinę też doduszasz podłogę i, i jest, jest czym wyprzedzić na trasie.
I to jeszcze wbija fotel.
Natomiast mówię, charakterystyka samochodu i też jego wydaje mi się, no nie wiem, wchodzisz do środka, to jest tak minimalistycznie, czy to się komuś podoba, czy nie, no to już jest kwestia gustu, ale ona nie ma, wiesz, czerwonych napisów, jakichś tam oznaczeń G T, czy Type R, czy czegokolwiek, żeby tam się ścigać z każdym, tylko sobie w miarę powoli jedziesz, no ale no, możesz sobie przyspieszyć, natomiast samochód jak gdyby do tego chyba nie namawia, tak przynajmniej w moim odczuciu, nie?
Jak chcesz, to...
Ale to już raczej subiektywne.
Zapomniałem, jak to chodzi, no.
Fajnie, nie?
Fajnie, no.
Inne wrażenie.
Ale strzela, ty.
Podjechałem Mustangiem po odbiór z myjni.
Specjalnie.
Wiktor wyjecha-, wyjeżdżał Mustangiem, ja odbierałem samochód, ja odbierałem Teslę, no i no jednak ten dźwięk silnika, no troszeczkę inaczej, nie? No. Wydaje mi się, że jest taki czynnik, czynnik wow, samochód, yy, no, no Mustang ma większy niż, niż Tesla, jednak, bo jak już przejdziesz tą taką fazę, że nowe, że no jeździ samo, bo faktycznie jeździ samo, to jest niesamowite, to jest zupełnie kolejny aspekt, bo to ja w sumie nie wiem, czy, bo ja mam ten full, full self-driving yy, i w zasadzie nie wiem, czy ona ma te same funkcje, jak się tego nie nabędzie, bo ponoć to gdzieś wyczytałem, że tego nie można włączyć w Polsce, bo jest to nielegalne, no ale ja bez problemu to mogę uruchomić. To skręca, to zmienia pasy samo, to zjeżdża z drogi szybkiego ruchu samo, dobierze, yy, bierze zjazd z Eski pod Poznaniem z obwodnicy i nawet próbowało wziąć rondo samemu, ale tam już coś było nie tak i już musiałem przejąć, bo już myślałem, że zostanę zawału, szczerze mówiąc. Także jeszcze jakoś tam super tego nie testowałem, ale faktycznie samochód jeździ sam, więc no się zastanawiam, czy w przeciągu dwóch lat nie będzie to wyglądało tak, że wejdę sobie z tyłu i, i, i kliknę jedzie do domu i pojadę, nie? Także no zobaczymy, ale, ale autentycznie to jest, no to jest niesamowite, to jest coś, co no zwaliło mnie z nóg, jak mam być szczery, nie? Bo to, że ono się zatrzymuje, rusza za tirami, no to jeszcze okej, ale to, że to skręca, bierze samo zjazd, yy, redukuje prędkość nie tylko do, bo on wykrywa y, ograniczenia prędkości.
Ale no jak no mam tam po drodze do domu taki mocny łuk na, na, na trasie, gdzie w teorii można jechać chyba dziewięć, znaczy jest, postawili znak pięćdziesiąt, no ale on nie wykrywa tego pięćdziesiąt, on, on tam ma, y, według map chyba Google szczytuje i on tam według niego jest dziewięćdziesiąt, ale zwalnia sam, widząc profil, nie wiem czy profil drogi, czy y, jakiś tam większy promień zakrętu, zwalnia sam, tylko on zwalnia w ostatnim momencie i człowiek tak siedzi z, tym, z tą taką nogą już przygotowaną do hamowania, więc no... No trzeba się do tego przyzwyczaić.
Oznakowanie.
Raz mi zahamował na rondzie, bo ja włączyłem też tą funkcję, że ma hamować, jeżeli wykryje niebezpieczeństwo, niezależnie ode mnie. Czyli ja trzymam kierownicę, prowadzę, mam no chyba nawet wtedy miałem wciśnięty pedał, to nie gazu, tylko przyspieszenia, tak? A on mi zahamował, bo facet wjeżdżając na rondo troszeczkę za daleko wyjechał, wyjechał już za linię zatrzymania przodem samochodu i faktycznie wyglądało to tak, jakby miał mi wjechać przed, przed, no przed maskę, przed tor jazdy. Ja widziałem, że on tego nie zrobi, że już hamuje, a jednak auto samo zahamowało na rondzie. Takie, no, no ja z nogą na, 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 na przyspieszeniu, a auto hamuje, nie? Takie no, dziwne wrażenie. Zaraz po tym, jak dostaliśmy fotkę yy, na niemieckiej autostradzie, na granicy polsko-niemieckiej, na naszej wolnej granicy, tak, w strefie Schengen, zatrzymała nas niemiecka policja, w ogóle wszystkich zatrzymywali, tylko że po prostu było zwolnienie, puszczali przez jakąś, nie wiem, czy to był, to był chyba jakiś taki parking, nie?
Zjazd graniczny.
Taki zjazd graniczny był boczny, główna droga była zamknięta, stał radiowóz na sygnale, puszczali bokiem, no i oczywiście wszystkich tylko tam zaglądali, nie wiem, niektórzy pokazywali prawo jazdy, a nas na bok i wszystkie dokumenty, a ja miałem trzydzieści kilometrów zrobione w aucie, jeszcze nie mieliśmy przylepionej nalepki rejestracyjnej, bo no, przed chwilą ją dostaliśmy, tak?
Naklejki.
Yy, ubezpieczenie miałem oczywiście na telefonie, a na środku lasu na granicy polsko-niemieckiej oczywiście brak zasięgu. I pięciu policjantów yy, niemieckich i o, die neue Tesla! <laughs> I tam do siebie coś, no ja nie za bardzo po niemiecku. Próbowałem się z nimi po angielsku dogadać, niestety tam tylko jeden jakimś tam szczątkowym angielskim się posługiwał, więc trochę na migi, ale mnie prosili, żeby otworzyć przedni bagażnik, tylni bagażnik i tam między sobą rozmawiali, że, że, że ganz neu, że coś tam, no także no miałem, ciekawie było, śmiesznie było. Więc takich zewnętrznych, no to na pewno ciekawy jest, no ale to na pewno wszyscy też pokazują. No ale jest to niecodzienne, no przedni bagażnik. Nie jest on olbrzymi, ale z...
Mhm.
patrząc na to, że normalne auto nic tu nie ma, no to jest to jednak zawsze coś. To jest pierwsze, a drugie, bagażnik ten klasyczny jest naprawdę duży. On nie wygląda z zewnątrz, ale jest dość głęboki. Także oglądałem, no, podczas wyboru, podczas zakupu oglądałem, jakie auto tam sobie chcę kupić. I padło na to ze względu na, na, na fakt, że wydaje mi się, że zakładając jakiś podstawowy bagażnik dachowy na narty, jestem w stanie w cztery osoby pojechać jednak na narty tym samochodem. Co w jakimś tam no, M trzy czy, czy, czy R S cztery W wersji nie kombi byłoby już problemem. Ale jest dość głęboki, nie?
Ale aha, no jest głęboki.
I jeszcze
O.
to jest naprawdę dużo, nie?
Przewód.
No to jest ten przewód do tych nie teslowskich ładowarek, nie? To jest chyba jakiś Mennekes końcówka się nazywa.
Chyba nawet go nie otwierałeś, co?
Nie, jeszcze go nie używałem, bo ta, do której podjechaliśmy, mówię, korzystałem raz z nieteslowskiej i raz z teslowskiej. Ta, do której podjechaliśmy, miała przewód z końcówką taką jak nasze auto, w związku z czym nie, nie, nie było problemu, no. Nawet nie mogę się przyzwyczaić, że w teorii posiadając te zielone blachy mogę jeździć po buspasach, mogę parkować za darmo. Jeszcze to do mnie jakoś tam nie, do, nie dotarło. Nie korzystałem jeszcze z tego. No dzisiaj przed chwilą nawet jechaliśmy, jak was odbierałem z dworca. Mogłem jechać pasem dla autobusów i byśmy byli troszeczkę szybciej.
Ale nie jechałeś.
Zapomniałem o tym. Nie, po prostu zapomniałem, no bo wiesz, no to jest przyzwyczajenie, nie?
<laughs>
W każdym razie no wychodzi mi, że poniżej dziesięć złotych kosztuje mnie na sto kilometrów użytkowanie tego auta, czyli dwa i pół litra, dwa litry, w zależności od ceny benzyny, no w tej chwili jest to mniej niż dwa litry. Auta z tymi osiągami ze stajni niemieckich klasycznych zaczynają się od czterystu tysięcy, dobrze wyposażone pod pół miliona, takie R S cztery, yy, które ma czterysta pięćdziesiąt koni. To kosztuje z opłatą dla importera, z, z kosztem, znaczy nie z ubezpieczeniem, ale z prowizją leasingową, ze wszystkimi kosztami plus ładowarką, yy, za dwa tysiące złotych na razie zapłaciłem trzysta czternaście tysięcy, to znaczy nie zapłaciłem, bo wziąłem w leasing, ale to jest finalna wartość samochodu.
Tego zestawu.
Tak. Brutto, mówimy tutaj brutto z pełnym dwudziestotrzyprocentowym vatem, także no okej, no wiadomo, nie jest to mało pieniędzy, ale to jest jedną trzecią mniej, czy jedną czwartą mniej niż, e, niż auta podobnej mocy z klasycznym silnikiem spalinowym.
Mhm, mhm. No to... To na razie. Zobaczenia za miesiąc niecały. No.
Bezpiecznej podróży.
Dobra, dzięki. Na razie, cześć.
Hej.